Siemaneczko, taka sytuacja. Wymieniamy dzisiaj rozrusznik w moim Peugeot dwieście sześć i taka ciekawostka, słuchajcie. dwa tysiące szósty albo ósmy rocznik. Kupiono oczywiście w Szwecji, żeby nie było, szwedzkie tablice. I słuchajcie, wyciągnąłem z niego rozrusznik, który już troszeczkę, czasami się mu zdarzało, że tak wiecie, trzeba było parę razy puknąć, żeby on tam zaskoczył. I słuchajcie, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale tu jest napisane Made in Poland. To jest firmy Valeo, Valeo, Made in Poland. Nie wiem, jaki jest stary. Teraz nowy będzie założony, zobaczymy. Kupiłem jakiś z firmy Ridex, bo ja zamówiłem z tej... Yy... A, Berlin, Germany. Zamówiłem z tego, z Autodoc, także jak ktoś wam kiedyś powie, że wyciąganie rozrusznika, na YouTubie sobie zobaczycie, że to jest pestka w ogóle, z Perzyny dwieście sześć, to powiem wam, wyciągnąć te wszystkie części i się trochę przy nim namordować trzeba, ale robota jest naprawdę przyjemna. Pozdrawiam.